Popatrzmy na jednostki objętości zwane mililitrami i litrami. Takie jednostki objętości stosujemy, kiedy chcemy na przykład podać objętość jakiegoś naczynia, do którego możemy wlać wodę, wsypać piasek, bądź też pojemność gazu. I na przykład konewka może mieć objętość 15 litrów. Kubek, szklanka 250 ml. Do baku samochodu możemy zatankować 40 litrów benzyny lub 40 litrów gazu. I w końcu pojemność łyżeczki na przykład możemy oznaczyć przez 5 ml. Jaki związek mają te jednostki z jednostkami decymetr sześcienny i centymetr sześcienny? Mam tutaj kostkę sześcienną o krawędzi 1 decymetra. Wobec tego jej objętość wynosi 1 decymetr sześcienny. I taką objętość nazywamy inaczej 1 litrem. To jest objętość 1 litra. Dlatego mogę zapisać, że 1 decymetr sześcienny to inaczej 1 litr. Tutaj mam kosteczkę, sześcian o krawędzi 1 centymetra, więc jego objętość tej kostki wynosi 1 centymetr sześcienny. Inaczej tę objętość nazywamy 1 mililitrem. My już wiemy, że zamieniając decymetr sześcienny na centymetry sześcienne, decymetr ma centymetrów 10, podnosimy do potęgi trzeciej, daje mi 1000, czyli decymetr sześcienny ma centymetrów sześciennych 1000. Wobec tego 1 litr ma dokładnie tyle samo centymetrów sześciennych, czyli tyle samo litrów. 1 litr ma 1000 mililitrów. Stąd mając takie różne jednostki, możemy je oczywiście zamieniać. I mam teraz 4 decymetry sześcienne mam zamienić na litry. Decymetr sześcienny i litr to są jednostki zamienne. To tyle samo decymetrów sześciennych, co litrów. 35 centymetrów sześciennych to tyle samo mililitrów, bo również to są jednostki, które stosujemy zamiennie. Zwróć uwagę, że nie ma litrów sześciennych, nie ma mililitrów sześciennych. 0,2 litra mam zamienić na decymetry sześcienne.
Litr to tyle samo co decymetr sześcienny, czyli jest to dokładnie 0,2 decymetra sześciennego. 6 ml to tyle samo co 6 centymetrów sześciennych. Kolejna jednostka, 4,2 litra mam zamienić na mililitry. Litr ma mililitrów 1000, więc mnożę 4,2 razy 1000, przesuwając przecinek o 3 miejsca w prawo, raz, dwa, trzy, za dwójką pojawią się jeszcze dwa zera, czyli 4,2 litra to 4200 mililitrów. Teraz zamieniam z mililitrów na litry, a więc wykonuję zamianę odwrotną, czyli nie będę teraz mnożyła przez 1000, tylko dzieliła przez 1000. Dlaczego przez 1000? Bo dalej litr ma mililitrów 1000. Przesuwam przecinek w lewo o 3 miejsca, będzie on przed czwórką. Zera końcowego wpisywać nie muszę. 8000 mililitrów, ile to litrów? Zamieniam z mililitrów na litry, więc będę wykonywała dzielenie przez 1000. Albo przesuwam przecinek, albo skreślam tyle samo zer. 8000 mililitrów to 8 litrów. 0,4 litra, ile to mililitrów? Zamieniam z litrów na mililitry, czyli znowu mnożę przez 1000 i otrzymuję raz, dwa, trzy, 400 mililitrów. Popatrz teraz na inne jednostki, które mają pewną wspólną własność. Poznany przed chwilą mililitr. Litr ma mililitrów 1000, wobec tego 1 mililitr to jest 1 tysięczna litra. Jednostka długości 1 milimetr. Metr ma milimetrów 1000, no to 1 milimetr to 1 tysięczna metra. 1 miligram. Gram ma miligramów 1000, to 1 miligram to jest 1 tysięczna grama.